Poniec to nieduże miasteczko, w którym wiele się dzieje w ostatnich latach. Liczne inwestycje drogowe, remonty i budowa budynków użyteczności publicznej, ale też sprzedaż gruntów pod dalszy rozwój. Kilka dni temu gmina sprzedała teren o powierzchni około hektara, na którym ma powstać park handlowo-usługowo-rekreacyjny.
W ciągu kilkunastu miesięcy mamy kolejnego przedsiębiorcę, kolejny biznes, który pojawił się właśnie na rynku gminy Poniec. Ta nieruchomość, która właśnie została sprzedana w drodze przetargu, ona jest taką naszą perełką, która była w założeniach, że właśnie w tych czterech segmentach będzie sprzedana w konkretnym celu. Będzie to kompleks, który zaoferuje jeszcze więcej to, co nie tylko nasi mieszkańcy Ponieca, ale gminy Poniec korzystają, wyjeżdżając do Poznania czy też do Leszna.
Inwestorzy, firma Piotrowscy, wybrali teren nieprzypadkowo.
Zauważyliśmy, że jest tu spory potencjał inwestycyjny. Szukaliśmy wcześniej już jakichś działek, natomiast przetarg, który niedawno się pojawił, tak na dobrą sprawę otworzył nam oczy i kolejne możliwości. Jest to też dla nas po prostu kolejny etap rozwoju firmy i dlatego pomyśleliśmy, że to jest dobra okazja, żeby w coś takiego wejść.
Teren, który znajduje się na osiedlu Berlinek przy drodze w kierunku Waszkowa, samorząd pozyskał bezpłatnie od Skarbu Państwa, a sprzedał za ponad 1 000 000 złotych. Od początku zakładano, że nie powstanie tam żaden zakład produkcyjny, ale miejsce, gdzie będzie kwitł handel, powstaną nowe miejsca pracy, a mieszkańcy dodatkowo będą mogli miło spędzić czas.
Chcemy tutaj, można powiedzieć, zawrzeć taki element parku rozrywki dla dzieci, dla rodzin. Chcemy, żeby po prostu było to miejsce nie tylko, w którym możemy zrobić zakupy, zaopatrzyć się w jakieś produkty, ale też po prostu przyjechać w niedzielę, odprężyć się, zrelaksować, zostawić dzieci, które pod opieką personelu będą mogły się pobawić w takim parku, a rodzice na spokojnie będą sobie mogli te zakupy po prostu wykonać.
Co ważne, nieruchomość jest uzbrojona, a w planach jest modernizacja drogi prowadzącej w kierunku Waszkowa oraz budowa chodnika i ścieżki rowerowej.
Osiedle Berlinek, tutaj Berlinek 1, Berlinek 2, Berlinek 3. Wszyscy mieszkańcy będą mogli swobodnie, bezpiecznie przemieszczać się ciągiem pieszo-rowerowym w kierunku miasta Ponieca, gdzie będzie przebudowana droga Poniec-Waszkowo. Nasze plany zakładają przebudowę skrzyżowania ulicy Rydzyńskiej i Ogrodowej. Przebudujemy drogę Poniec-Zawada również ciągiem pieszo-rowerowym.
Zgodnie z planem na przełomie wiosny i lata tego roku ma rozpocząć się budowa parku handlowo-usługowo-rekreacyjnego o powierzchni 3000 m2 z parkingiem nawet na 120 miejsc postojowych.